To jest rozwój, w którym już nie jest tak, że te modele się uczą imitowania, tylko uczą się odnajdować sposoby różnymi technikami, częściowo w oparciu o diagramy drzewowe Monte Carlo, tak jak było w programie AlphaZero, ale też innymi technikami, gdzie model de facto w jakiś sposób wpada na rozwiązanie, mniej lub bardziej losowo, i ono jest premiowane treningiem przez wzmocnienie. I w ten sposób można odkryć umiejętność rozwiązania oryginalnych problemów. I dlatego właśnie te modele rozumujące tak zwane, które były w ten sposób dotrenowywane, w tym roku dwa z takich modeli, językowych modeli, zdobyły złoty medal na Międzynarodowej Olimpiadzie Matematycznej. Przypominam, że to są zadania, których nie ma w żadnych podręcznikach, są specjalnie wymyślane, tylko nie są to bardzo trudne, to są zadania na poziomie szkolnym. Wiem, bo takie zadania wielokrotnie, znaczy przez ileś tam lat wymyślałem jako sekretarz naukowy Komitetu Olimpiady Fizycznej. Zadania muszą być oryginalne, nie mogą być znane i modele sobie z nimi radzą. Więc to jest ciekawe, że coś, co wydawało się absolutnie niemożliwe 2 lata temu, 5 lat temu, 10 lat temu, teraz wszyscy się do tego przyzwyczajają.